Witamy po wakacjach. Nie było nas przez 2 miesiące, co nie znaczy, że nie zagrywaliśmy się w najgorętsze tytuły.
Dzisiaj w programie Gram TV pokażemy wam je wszystkie.
Dzisiaj w Gram TV pokażemy wam Czyste Niebo, oficjalny dodatek do gry Stalker. Piekielny chłopiec zawitał na konsolę. Zapraszamy na recenzję Hellboya. A do tego rewelacyjna strategia Sins of a Solar Empire.
Wytwórnia Warner Bros. Wystawiła na aukcję Batmobil, którym Michael Keaton jeździł w powrocie Batmana. Cena wywoławcza 550 tysięcy dolarów.
To już jest więcej niż każde Ferrari i Lamborghini, a przecież cena jeszcze podskoczy, no bo to aukcja. Organizatorzy spodziewają się prawdziwego rekordu, a jeśli nie macie aż tyle kasy, to polecamy na przykład majtki królowej Wiktorii, XIX wiek, 4,5 tysiąca funtów.
Wyścigi samochodowe stały się ostatnio domeną konsol. Na szczęście już niebawem w sklepach pojawi się dobrze zapowiadający się tytuł przeznaczony na komputery osobiste GTR Evolution. Ścigać będziemy się na 19 najsłynniejszych torach świata, w tym na legendarnym Nürburgring Nordschleife, zwanym Zielonym Piekłem. Według niektórych kierowców jest to najtrudniejszy i najbardziej zdradliwy tor świata. Wśród aut, wśród 49 samochodów, które będziemy mieli do wyboru, są takie cacka jak Aston Martin DBR9, Audi R8 GT, nie wiem, Coupé, czy coś takiego. No w każdym razie jest tego całe mnóstwo, jest się naprawdę czym ścigać. Twórcy GTR Evolution chwalą się, że ich gra to największa produkcja wyścigowa, jaka do tej pory pojawiła się na komputerach osobistych. Czy największa, znaczy najlepsza? Przekonamy się już niedługo.
Hi, jak śmiesz wątpić? Oczywiste jest, że jeżeli coś jest duże, to znaczy, że jest najlepsze. Lubicie powieści detektywistyczne w stylu Karola Dickensa i Artura Conan Doyle'a? Teraz będziecie mogli w jednej z nich wystąpić. Lost Crown, A Ghost Hunting Adventure. Tak nazywa się gra przygodowa, w której wcielacie się w detektywa, który za pomocą specjalnych gadżetów, a także swojej ostrej jak brzytwa inteligencji poluje na duchy.
Lost Crown to klasyczna gra przygodowa typu point and click, w której sterujemy myszką. Ten gatunek umarł już dawno. Czy Lost Crown będzie zmartwychwstaniem tego gatunku, czy tylko nieumarłym, niedobitym zombie? Przekonamy się w listopadzie.
Tufu, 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 jesteś Bogiem, wyobraź to sobie. Idealnie by mi ten kawałek tutaj teraz pasował, ponieważ powiem o grze, w której wcielamy się w Boga. Takich gier nie było zbyt wiele. God of War, Black and White, no i oczywiście Tomb Raider. No bo umówmy się, Lara Croft boginią jest. Gra Nazywa się Too Human. Powstaje od dekady blisko. Miała się ukazać już na PS2, potem na GameCube'a, ale finalnie ukazała się dopiero na Xboxa 360. Twórcy bardzo, bardzo długo dopieszczali to dzieło. Czy warto? Przekonamy się już niedługo w jednym z odcinków Gram TV, kiedy pokażemy wam recenzję tej gry. Póki co możemy zdradzić wam kilka szczegółów. Gra Too Human to action RPG, ale tak naprawdę RPG jest tutaj niewiele. Chodzi głównie o akcję. Jeśli chodzi o elementy z gry fabularnej, to mamy tutaj co prawda tylko drzewko rozwoju postaci i implanty udoskonalające Boga, tak właśnie. No ale generalnie pozostała cała część gry to akcja. I uwaga, przy tworzeniu sztuk walk, wszystkich ciosów, chwytów, ruchów i tak dalej pomagali koreańscy mistrzowie walk wschodu, koreańscy ninja. Jednak czy gra będzie dobra jak koreański ninja, czy kiepska jak amerykański wrestler, przekonacie się już niedługo.
Uwaga, uwaga, 18 września do sklepów trafi edycja rozszerzona najlepszej, najwspanialszej i najcudowniejszej polskiej gry wszechczasów, czyli Wiedźmina. Jeśli jeszcze w tę grę nie graliście, to sprawdźcie ją koniecznie, a jeśli już macie Witchera na swojej półce, to i tak mimo wszystko powinniście się zastanowić.
To dlatego, że w grze poprawiono wiele uchybień, na przykład mimikę i <laughs> animację twarzy Geralta i jego rozmówców. Poprawiono również czas ładowania, podobno o 80%. Zobaczymy. I jeszcze jedna rzecz. Teraz będzie można włączyć i wyłączyć opcję autosave.
RTS-y osadzone w realiach kosmicznych to stosunkowo hermetyczna grupa komputerowych strategii. Naprawdę dobre tytuły, takie jak Homeworld czy Nexus, można policzyć na palcach jednej ręki. Z drugiej strony coraz więcej gier taktycznych, np. Empire at War czy Empire Earth 3, sięga po rozwiązania pozwalające na globalne zarządzanie podległymi planetami. Grzechy Imperium Słońca to kolejna próba zmierzenia się z tematem strategii i czasu rzeczywistego. Próba o tyle ciekawa, że zawierająca w sobie większość popularnych obecnie rozwiązań przy zachowaniu maksymalnie surowego, ale za to taktycznie spójnego klimatu gier planszowych. Mamy więc za zadanie skolonizować graniczące z naszym rodzimym światem obszary zamieszkałe przez jedną z trzech frakcji: Sojusz Handlowy, Advent oraz Imperium Vasari. Cel możemy osiągnąć na dwa sposoby: poprzez ekspansję kulturowo-ekonomiczną oraz agresję militarną. W pierwszym przypadku pomogą nam panele opcji politycznych i cywilnych badań naukowych, umożliwiające zawieranie sojuszy wojskowo-handlowych czy rozwój własnego systemu społecznego. Najszybszą metodę powiększania swojego stanu posiadania stanowi jednak interwencja wojskowa. Tutaj nieoceniona okazuje się dobrze rozbudowana flota, składająca się niestety tylko z kilku rodzajów myśliwców, fregat i wreszcie ogromnych, potężnie uzbrojonych statków flagowych. Te ostatnie mogą się dodatkowo rozwijać poprzez system bonusów przyznawanych po wygranych pojedynkach. W grze dostępna jest także opcja czarnego rynku, umożliwiająca pozyskiwanie lub sprzedawanie dodatkowych surowców oraz zlecanie kosmicznym piratom nękania naszych przeciwników lub w miarę potrzeby wkupywanie się w ich łaski.
Silną stronę programu stanowi schludna, choć pozbawiona fajerwerków grafika 3D oraz bardzo rozsądne wymagania systemowe. Diamentem zdobiącym Sins of a Solar Empire jest tryb multiplayer. Rozgrywka wieloosobowa jest jeszcze lepsza niż samotna Odysea. Niemniej jednak oba tryby wiążą się z wieloma nieprzespanymi nocami. To dobrze, przecież wszyscy wolimy grać niż spać.
Całkiem niespodziewanie mamy całkiem niezłą strategię.
Jeśli bawi was sterowanie gigantyczną flotą, a do tego macie połączenie z internetem, to gwarantuję wam 100 kWh świetnej zabawy.
Była lekka obsuwa, ale udało się. Devil May Cry 4 w wersji na PC jest już w sklepach. Lada dzień, lada moment, zobaczycie naszą recenzję, a póki co stwierdzamy z radością, że wersja PC-towa jakością nie odbiega od wersji konsolowej.
Mamy więc dwóch bohaterów, Nero i Dantego. Mamy świetne style walki, no i oczywiście fajne, efektowne walki, spektakularne walki z bossami. Tylko uwaga, na klawiaturze bardzo trudno się gra, więc szczęśliwi ci, którzy mają pada.
Rok po premierze bardzo ciepło przyjętego Cienia Czernobyla, ukraińscy programiści oddają w nasze ręce kolejną odsłonę Stalkera.
Without going into detail, I must say I have never seen anything like this before.
Tym razem jednak zadanie, jakie postawili przed sobą rosyjscy programiści, wydaje się nieco trudniejsze.
The encephalogram.
W finale poprzedniej części wyjaśniły się praktycznie wszystkie tajemnice zony, zaś przynajmniej niektóre z dostępnych zakończeń ostatecznie rozwiązywały kwestię Stalkera Striełoka. Autorzy stracili więc jeden z najmocniejszych punktów gry, bazujący na niejasnościach i tajemnicy scenariusz.
I'm glad to see you, young man. You look considerably better.
Nic więc dziwnego, że Czyste Niebo, druga z kolei odsłona serii, nie jest klasyczną kontynuacją, a prequelem osadzonym w realiach poprzedzających wydarzenia znane z pierwowzoru. Ponieważ z góry zakładano, że większość graczy zna historię opowiedzianą poprzednio, nie silono się na specjalnie zagmatwany czy skomplikowany scenariusz. Wcielamy się więc w postać najemnika, osoby obdarzonej rzadko spotykaną odpornością na zabójcze skutki coraz częściej pojawiających się anomalii. Niestety w zonie jak w życiu nie ma nic za darmo. Każda kolejna emisja nieodwracalnie uszkadza nasz system nerwowy. Nie pozostaje nam więc nic innego, jak wyruszyć w poszukiwaniu przyczyn wzmożonej aktywności radioaktywnych wyładowań. Szybko okaże się, że naszym nadrzędnym celem jest powstrzymanie starego, a właściwie zupełnie nowego znajomego – Striełoka. Podążając jego tropem, przyjdzie nam przemierzyć wiele już wcześniej poznanych lokacji, łącznie z robiącą największe wrażenie elektrownią atomową w Czarnobylu. Mimo że twórcy zarzekają się, że wszystkie powtórnie wykorzystane miejsca zostały całkowicie przebudowane, trzeba przyznać, że właśnie lokacje stanowią jeden ze słabszych punktów gry. Poza dwoma czy trzema kondygnacjami, takimi jak opuszczona fabryka, miasto czy rejony Czerwonego Lasu, niewiele jest naprawdę intrygujących zakątków. Mimo wszystko klimat, który tworzą ukraińskie plenery, jest tak przerażający, że już do końca życia będziemy jeździć na wakacje na zachód i na południe Europy.
Czyste niebo zapowiada się na świetne rozszerzenie do świetnej gry.
Jeżeli chcecie poznać wszystkie jego wady, zalety, cechy, przywary, blaski i cienie, zostańcie z nami. Za chwilę druga część recenzji.
Oto nadchodzi strzelanina z widokiem z oczu bohatera, która powstała poza wielkimi studiami. Mimo że twórcy tej gry przygotowywali wcześniej takie tytuły jak Call of Duty i Medal of Honor, to gra Legendary The Box powstała w niewielkim, niezależnym studiu.
A takie małe studia mają świetne pomysły i do tego są odważne, w związku z czym jest szansa, że coś z tego będzie. Z drugiej strony małe studia są też niedoświadczone i mają mało kasy, tak jak Paweł.
Stop.
<laughs> Co, bronisz się?
Cięcie.
Niemniej jednak mamy nadzieję, że Legendary będzie wielkim, wielkim hitem.
Stop.
W końcu tytuł zobowiązuje. Już niedługo gra Age of Conan, słynne MMORPG, ukaże się w Polsce po polsku. Jeżeli chcecie wiedzieć, jak ten projekt zapowiada się, zobaczcie materiał.
Można zaryzykować stwierdzenie, że Age of Conan w swoim gatunku masowych gier online jest troszkę jak Wiedźmin. Gracz może stworzyć postać, która jest wojownikiem znanym w całej Hyborii, ponieważ, jak sama nazwa wskazuje, Age of Conan jest grą opartą na licencji świata Conana stworzonego kilkadziesiąt lat temu przez znakomitego pisarza Roberta Howarda.
W tej chwili planujemy na premierę gry uruchomić dwa serwery. Jeden PvE tak zwany lub inaczej normal, serwer normalny, czyli serwer, w którym można prowadzić swoje przygody. Drugi serwer to jest PvP, czyli player versus player. Serwer, gdzie nie ma żadnych zasad i tak naprawdę trzeba mieć oczy dookoła głowy, żeby przetrwać. Dwa serwery, dwa światy, dlatego że nie chcemy po prostu rozmienić się na drobne. Nie chcemy uruchomić wielu realmów, wielu serwerów, na których gracze będą samotni. Nie chcemy, żeby było po 1000-1500 osób na każdym serwerze, skoro może ich być 10 tysięcy i mogą łatwiej znaleźć grupę, łatwiej towarzyszy do przygód, mogą bardziej rozwinąć ekonomię, crafting, budować swoje własne miasta gildiowe, twierdze. To był nasz świadomy wybór i jeżeli zobaczymy, że istnieje potrzeba, istnieje już taka liczba graczy, która pozwoli myśleć o tworzeniu innych typów serwerów, na przykład role-playing, wtedy oczywiście to zrobimy.
Milion egzemplarzy sprzedanych w ciągu 3 tygodni to naprawdę imponujący wynik, który może wskazywać na zainteresowanie i na wybór graczy na zachodzie. Gra zdobyła kilkadziesiąt prestiżowych nagród, a średnia ocen w internecie przekracza 80%.
Tradycyjnie już najmocniejszą stroną gry Stalker okazuje się wciąż niezwykle wymagający system walki, który w niczym nie ustępuje takim tuzom jak Ghost Recon czy Rainbow Six. Do naszej dyspozycji oddano kilkadziesiąt rodzajów broni. Od prostych pistoletów, dwururek i strzelb powtarzalnych po klasyczne M14, Browningi czy kolejnych następców kultowego Kałasznikowa, którego we wschodnioeuropejskich realiach po prostu nie mogło zabraknąć. Bardzo dokładnie wyważono możliwości poszczególnych broni. Znacznie zwiększyła się również ich zawodność. Każdą pukawkę należy regularnie konserwować oraz w miarę potrzeb i możliwości modyfikować. Inaczej w najmniej odpowiednim momencie odmówi nam ona posłuszeństwa. Strona wizualna doczekała się tylko niewielkich, ale za to odczuwalnych zmian. Poprawiono ergonomię i funkcjonalność inwentarza oraz podręcznego PDA, a także podrasowano silnik graficzny. Program nie tylko wygląda nieco ładniej, ale przede wszystkim działa płynniej. Dzięki czemu satysfakcjonujący poziom detali można uzyskać także na sprzęcie średniej klasy, którym dysponuje zdecydowana większość polskich graczy. Mimo kilku błędów i niedociągnięć, Czyste Niebo nie zawodzi pod najważniejszym względem. Stalker, mimo że odarty z tajemniczości i pełen niedoróbek, wciąż jest niezwykle grywalny. Twórcom udało się utrzymać doskonałą, trochę klaustrofobiczną atmosferę z części pierwszej, także mniej więcej od połowy gry nie można się od niej oderwać. Dodatek Czyste Niebo to gra niezwykle trudna do sklasyfikowania. Na w pełni niezależną część wydaje się nieco za krótka i przede wszystkim zbyt mocno osadzona w pierwowzorze, co widać choćby po nieznacznie zmodyfikowanej ścieżce dźwiękowej. Z drugiej strony nie jest to też klasyczny dodatek i całkiem dobrze radzi sobie także jako oddzielny program. Gra zdecydowanie warta polecenia, choć raczej nie zdobędzie sobie zbyt wielu nowych fanów. Nie powinna jednak rozczarować tych wszystkich, którym los zony nie jest obojętny.
Gra Stalker Czyste Niebo. S jak straszna, T jak trudna, A jak akcja, M jak miłość, L jak...
Lokacje w serii Fallout. K jak klimatyczna, E jak efektowna, R, Z jak rządzi. Tylko gdzie to Z?
Pewnie już słyszeliście, że jeden z ostatnich ekskluzywnych tytułów Sony ukaże się również na Xbox 360. Mówię o Final Fantasy XIII, ale natomiast nie jestem pewien, czy słyszeliście o tym, że zanim kupicie grę, będziecie mogli sprawdzić jej demo.
Demo zagwarantuje 2 godziny zabawy. 120 minut będzie upływało na takim specjalnym liczniczku, a my w tym czasie będziemy mogli robić, co będziemy chcieli na specjalnie do tego przygotowanym wycinku mapy świata.
Chińskie przysłowie mówi, że jeżeli nie wiesz, co powiedzieć, to powiedz chińskie przysłowie, dlatego zacznę od chińskiego przysłowia. Otóż chińskie przysłowie mówi, że jeżeli nie wiesz, o czym zrobić grę, to zrób grę o II wojnie światowej. Z takiego założenia wyszli twórcy takich hitów jak Homeworld, a także Dawn of War i stworzyli grę pod tytułem Company of Heroes, Kompania Braci.
Jest to klasyczny RTS, bardzo, bardzo widowiskowy, bardzo, bardzo dynamiczny. Tymi dwoma cechami przypomina wręcz gry akcji. Podobnie zresztą jak grafiką, która wygląda rewelacyjnie. Ludziki są bardzo, bardzo szczegółowe, tak zwane żołnierzyki. Oprócz tego są też oczywiście pojazdy i jest, co ważniejsze, modyfikowalny teren. To znaczy większość ze scenografii, że tak powiem, na polu bitwy możemy zniszczyć, ale możemy też wykorzystać we własnym celu. Na przykład schować się za murkiem, ewentualnie za krzaczkiem i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli chcecie dobrego, szybkiego RTS-a, to prawdopodobnie, mówię to bez zastanowienia się, Company of Heroes, Kompania Braci jest najlepszym obecnie RTS-em, szczególnie jeżeli lubicie również II wojnę światową.
Teraz w Gram TV tytuł, który mogliście przegapić, Puzzle Quest Challenge of the Warlords. Gra, która zrobiła furorę niemal na wszystkich platformach, począwszy od PSP, przez PC-ty, po Xboxy 360. Choć na pierwszy rzut oka ta gra nie wygląda, naprawdę warta jest uwagi. Mamy tu połączenie dwóch gatunków, gry logicznej i RPG. Mamy tu historię z pogranicza magii i miecza, której osią jest walka dobra ze złem. Wcielamy się w bohatera, który przemierza krainę, wykonując kolejne zadania. Na zlecenie oczywiście. Na kwadratowej planszy mamy zestaw kolorowych ikonek, z których każda odpowiada za co innego. Za zdrowie, za magię i za atak. Żeby na przykład zadać cios, musimy ustawić obok siebie rząd takich samych ikonek. W tym przypadku są to trzy czaszeczki. Oczywiście im dalej w las, tym gra robi się ciekawsza, tym trudniej jest wygrywać te pojedynki. Nikogo, kto spotkał się, kto kiedykolwiek grał w jakąkolwiek grę RPG, nie muszę chyba przekonywać do tego, że im dalej, tym robi się jeszcze bardziej interesująco. A że gra nie wygląda, co z tego? On też nie wygląda.
Uwaga, konkurs w Gram TV. Wygraj zestaw gier Company of Heroes, Kompania Braci i Puzzle Quest Challenge of the Warlords. 10 najszybciej udzielonych odpowiedzi wygrywa. Czy Etheria to kraina, w której toczy się akcja gry Puzzle Quest? Wyślij SMS o treści tak lub nie pod numer 7231.
Jeszcze nie wiadomo kiedy, ale wiadomo już na pewno, że czeka nas powrót do zamku Wolfenstein. Najnowsza edycja pierwszej trójwymiarowej gry wojennej ukaże się zarówno na PC-ty, jak i na konsole.
Podobnie jak w pierwszej części, fabuła to absurd. Mamy rok 1943. Heinrich Himmler przy pomocy okultystycznych praktyk przygotowuje specjalistyczną broń pod nazwą Black Sun, która ma pomóc Niemcom. Wiadomo, w czym ma pomóc Niemcom. Jesteśmy zachwyceni.
Hellboy to prawdziwy twardziel. Jest wielki, groźny i nie boi się niczego. Ma ogon, pozostałość po rogach na czole i nie wiedzieć czemu, tylko prawą rękę umięśnioną. Jest jednym z najmroczniejszych bohaterów w historii komiksu, przy czym charakteryzuje się też czarnym poczuciem humoru.
Piekielny chłopiec oprócz serii poczytnych zeszytów doczekał się już drugiego filmu w reżyserii Guillermo del Toro, twórcy Labiryntu Fauna i co za tym idzie, gry. Hellboy: The Science of Evil to gra akcji, w której spotykają się rozwiązania znane z takich hitów jak God of War i Devil May Cry. Nie ma nic złego w korzystaniu z najlepszych wzorców, ale twórcom gry nie zaszkodziłoby też opatentować kilku własnych pomysłów, a tego w Hellboyu zabrakło. W związku z czym mamy do czynienia z grą, w której idziemy po z góry wyznaczonej ścieżce i rozwalamy hordy zastępujących nam drogę potworów, od małych Hindusów począwszy, na wielkich żabach skończywszy. Z God of War zaczerpnięto takie elementy jak otwieranie ciężkich przedmiotów siłą, a także nienaturalne blokowanie drogi zaporą z duchów. Natomiast twórcom Devil May Cry skradziono połączenie walki wręcz z bronią palną i ogromną ilością możliwych ciosów oraz kombinacji. Do tego dostajemy kilka długich walk z bossami i odrobinę prostych zagadek logicznych. Niestety w większości wypadków nielogicznych. Ten miszmasz mógłby dać dobrą grę, gdyby nie to, że grafika nie jest specjalnie porywająca. Walka po kilku godzinach staje się monotonna, w oczy rażą liczne błędy i uchybienia programistów, a całość da się skończyć w 6 godzin. Na szczęście jest też tryb cooperative, który pozwala przejść Hellboya we dwójkę, co jest zgodne z najnowszymi trendami w świecie gier i podnosi końcową ocenę Hellboya. Miło też usłyszeć Rona Perlmana, aktora, który wciela się w Diablo chłopca w filmie. Niemniej jednak całość jest wtórna.
Książę Kaspian, Hulk, Transformers, Kung Fu Panda czy właśnie Hellboy. Te gry są takie same, nic ich nie różni. Niektóre są trochę lepsze, inne trochę gorsze, ale wszystkie tak naprawdę są przeciętne.
Wystawiamy szóstkę, ale w skali 10-punktowej.
Uwaga, konkurs w Gram TV. Wygraj najbardziej offroadową grę tej jesieni Ford Off-Road. 10 najszybciej udzielonych odpowiedzi wygrywa. Jaki nowy koncepcyjny model Forda pojawia się w grze Ford Off-Road? SMS o treści A Ford Fiesta, SMS o treści B Ford Focus, SMS o treści C Ford Bronco. SMS z prawidłową odpowiedzią A, B lub C wyślij pod numer 7231. Gry ufundował Nicolas Games.
To wszystko w dzisiejszym odcinku Gram TV. Jeśli wam się podobało, to koniecznie zapraszamy za tydzień.
A co?